Dzień dobry. Dawno na naszym kanale nie publikowałem materiałów, które dotyczyłyby jakiejś publikacji, jakichś książek poświęconych historii albo kulturze naszego regionu. Dziś to się zmieni, bo niedawno dotarła do nas jeszcze ciepła, najnowsza publikacja Muzeum Narodowego Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie, dziesiąty tom Majątków Wielkopolskich poświęcony właśnie powiatowi krotoszyńskiemu. Jest to część monumentalnej serii wydawanej przez Szreniawskie Muzeum zatytułowanej Dawne budownictwo folwarczne. Żeby nie przedłużać, zajrzyjmy do środka. Książka jest bardzo obszerna, liczy sobie prawie trzysta sześćdziesiąt stron. Do tej pory jest to najobszerniejszy ze wszystkich dziesięciu tomów. Z takiego kronikarskiego obowiązku tylko przypomnę, że dotychczas w ramach tego cyklu pojawiły się tomy poświęcone powiatowi gostyńskiemu, pleszewskiemu, ostrowskiemu, leszczyńskiemu, kościańskiemu, kaliskiemu, śremskiemu, poznańskiemu, gnieźnieńskiemu, dziesiąty tom, ten, który omawiam, krotoszyńskiemu, a w przygotowaniu jest też powiat średzki. Na tę publikację czekaliśmy z niecierpliwością, ale dane było nam dosyć długo poczekać, ponieważ poprzedni tom ukazał się w roku dwa tysiące trzynastym. Autorem tego tomu, po raz trzeci samodzielnie, a po raz czwarty, licząc jeszcze jego e, współautorstwo, jest pan Stanisław Małyszko. Książka jak zwykle przygotowana jest nies- z niesamowitym pietyzmem, jest bardzo rzetelnie zredagowana. Po wstępie i wprowadzeniu przygotowanym przez redaktora naukowego całej serii, profesora Jana Skuratowicza, następuje słowo od autora, a następnie jest też obszerny katalog, katalog posortowanych alfabetycznie miejscowości. Od razu tutaj zaznaczę, że oprócz samego powiatu krotoszyńskiego do tego tomu włączono także gminę Pogorzela. Powód takiego, a nie innego postępowania wyjaśnił profesor Skuratowicz na skrzydełku okładki, ponieważ okładka ma skrzydełka, więc tam można się już z nią, z tym powodem zapoznać. Nie będę tutaj o tym opowiadał. Natomiast katalog alfabetyczny miejscowości powiatu krotoszyńskiego i gminy Pogorzela z mapami archiwalnymi, ze zdjęciami, z planami, z przekrojami dworów i pałaców, ponieważ przecież przede wszystkim tu o dwory, pałace i budynki folwarczne w tej serii chodzi. To wszystko jest tutaj niezwykle rzetelnie opisane razem z obszernym materiałem źródłograficznym, razem z obszerną historią danej miejscowości, o której właśnie w danym miejscu katalogu jest mowa, więc jest tutaj naprawdę bardzo dużo informacji na temat właścicieli, zmian posiadania danych miejscowości czy danych zabudowań folwarcznych, pałacowych czy dworskich. To wszystko tutaj pan Małyszko bardzo rzetelnie udokumentował i przedstawił. Dużo zdjęć, między innymi z naszych muzealnych zbiorów. Na końcu, po już całym katalogu, znajduje się, jak to w każdej publikacji naukowej, wykaz publikacji, z których autorzy korzystali, bibliografii, materiałów źródłowych, ale jest też indeks miejscowości oraz niezwykle ciekawy indeks gospodarczy, który przedstawia różne zajęcia, którymi parali się mieszkańcy różnych miejscowości w powiecie krotoszyńskim i w gminie Pogorzela. Jako taki suplement do tej publikacji dołożona jest mapa powiatu krotoszyńskiego. Ona jest raz zamieszczona w takim schematycznym ujęciu w publikacji samej, jeszcze przed katalogiem. Natomiast jest też dodana, rozkładana mapa powiatu do tej książki, do środka. Publikacja niezwykle cenna. Jak już mówiłem, czekaliśmy na nią bardzo długo, dlatego też zdecydowaliśmy się we współpracy ze Szreniawskim Muzeum dokonać w Krotoszynie, tu u nas, prezentacji tej książki. Odbędzie się ona dziewiątego czerwca, na co serdecznie zapraszam. Autor, pan Stanisław Małyszko, będzie z nami obecny, będzie można kupić tą książkę po promocyjnej cenie, jak zapewnili mnie pracownicy Muzeum w Szreniawie. Będzie można zdobyć autograf autora. Będzie też obecny na naszej uroczystości profesor Jan Skuratowicz, który też zabierze głos, czyli ten wspomniany już przeze mnie na samym początku redaktor naukowy całej tej serii Dawne budownictwo folwarczne. Tyle, jeśli chodzi o tę publikację. Serdecznie polecam, namawiam do zapoznania się z nią, do jej wypożyczenia w, w bibliotekach, czy nawet do zakupu. Jest tu naprawdę bardzo dużo bardzo ciekawych informacji. I na dzień dzisiejszy Państwu już bardzo dziękuję. Zapraszam na nasze wydarzenia muzealne, których w czerwcu naprawdę się nawarstwiło. Zachęcam do udziału i widzimy się w przyszłym tygodniu w kolejnym materiale. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.